Słyszeliście, że w przypadku mobilizacji mogą postawić zarzuty karne Polakom, którzy mieszkają za granicą i się nie stawią na tą mobilizację do kraju? Otóż to jest gówno prawda, tak? Ja widziałem takie artykuły po różnych tam mediach. Ja wiem, że dziennikarze piszą po to, żeby to się klikało i tak dalej, ale no nie ma prawnej możliwości, żeby mm, przede wszystkim skutecznie <laughs> wręczyć kartę tą mobilizacyjną Polakowi, który mieszka za granicą, to jest raz, no a po drugie, żeby takiemu postawić zarzuty, chociażby z tego artykułu sześćset osiemdziesiąt pięć ustawy o obronie ojczyzny, czyli uporczywego uchylania się od służby wojskowej. Po pierwsze, tutaj oprócz ustawy o obronie ojczyzny stosujemy ogólne zasady prawa karnego, czyli chociażby zasadę winy, ale także zamiar popełnienia przestępstwa. Więc no moi drodzy, w jaki sposób można przypisać winę, jeżeli nawet gdybyśmy przyjęli fikcję doręczenia, ale kiedy faktycznie pod takim danym adresem w Polsce tego zmobilizowanego nie ma. Po drugie, nawet jeżeli by ktoś był powołany do czynnej służby wojskowej, tak, albo by wcześniej był w pasywnej rezerwie, przykładowo jeździł na te szkolenia, miałby tą kartę mobilizacyjną w razie czego, no to jeżeli wyjedzie za granicę, to przecież powiadamia się o takich rzeczach O W C R, Wojskowe Centrum Rekrutacji. No i w tym momencie, w takim przypadku w ewidencji wojskowej nanosi się taką adnotację w przypadku takiej osoby: zasób nieefektywny. I dalej zamieszcza się w podgrupie zasób niedysponowany. Co to oznacza? Że takich kart mobilizacyjnych takim osobom się nawet nie wysyła, no bo skoro mieszkają za granicą i tak nie ma szans na to, żeby się stawili, czy chociażby na takie ćwiczenia wojskowe, czy na coś innego.